Witam serdecznie, kochani spod znaku Lwa, w tym czytaniu kart Tarota dla Was na nadchodzący miesiąc, na styczeń. Zobaczmy, jak ten początek roku, jak w niego wejdziecie, <laughs> tak, czy będzie dla Was łaskawy. Ojej, widzę, że no zaczyna się nie najgorzej, zaczyna się nie najgorzej lwy, więc wszystko tutaj na razie ładnie się układa. Moi drodzy, jeżeli chodzi o plany, przedsięwzięcia, tutaj widzę, że i jest i słońce, i księżyc. Ciekawie, jest także karta kochanków. Mamy tu wasze zdrowie, arcykapłanka, siódemka pucharów, czwóreczka, czwóreczka pucharów. Dobrze. Moje drogie lwy, zanim przejdziemy do interpretacji, zachęcam do zostawienia lajka, rozważcie subskrypcję kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. A my nurkujemy w tą przyszłość i powiem wam, no kochani, jeżeli chodzi o te sprawy materialne, bo tutaj tak bardzo spojrzałem, było pozytywnie i widzę, że faktycznie tak będzie. Jest dziesiątka pucharów i jest królowa pucharów. Co to oznacza? Lwy. Z jednej strony królowa pucharów mówi o tym, że faktycznie będziecie zadowoleni, będziecie z jakiegoś powodu dumni z swoich osiągnięć, z tego, co uda wam się w styczniu lwy zrobić, tak? Więc będzie tutaj taki powód do osobistej dumy z samych siebie, ewentualnie jeżeli macie e, jakiś zespół, nad którym bardzo tak, wiecie, e, chuchacie, dmuchacie, jesteście zadowoleni z tego, jak funkcjonuje, macie, wiecie, jesteście kierownikami jakiejś grupki, e, albo jesteście pracodawcami i też macie jakiś tu fajny zespolik, no to moi drodzy, możecie być zadowoleni z nich, ale no mimo wszystko, wiecie, wy temu przewodzicie, więc też część tego zadowolenia powinno spływać na was. To taka konkretna sytuacja, ale wiecie, tu będzie ten powód do radości. Dziesiątka pucharów bezpośrednio lwy mówi, że no będzie powód do zadowolenia, do szczęścia. Czy to jest jakiś sukces lwy, czy coś dostaniecie, czy coś wywalczycie, uzyskacie. Jeżeli szukacie pracy, może znajdujecie i to wtedy też wydaje się, że to jest taka praca, która faktycznie by was satysfakcjonowała, by was cieszyła, gdyż dziesiątka pucharów jest jednoznacznie pozytywną kartą, która nie ma za sobą, wiecie, jakichś takich ukrytych haczyków lwy, nie ma jakichś tam podtekstów i tak dalej, nie? Jest jednoznacznie po prostu dobrą dobrym, szczęśliwym wydarzeniem. Więc ta dziesiątka pucharów tutaj jak najbardziej jest, ona wieść, wieszczy coś dobrego, jeżeli macie jakieś takie plany tutaj związane z tymi obowiązkami, pracą czy z finansami, także może jakąś decyzję chcecie konkretną podjąć, to styczeń jest na to bardzo dobry. Dziesiątka denarów, ona niejako to wszystko w dość konkretny sposób spina, gdyż dziesiątka denarów mówi o tym, że jesteśmy zadowoleni z tego, co mamy i doceniamy także to, co mamy, czujemy się w tym pewnie. Czyli w kwestiach finansowych, a tutaj także jest przecież mowa o finansach, może nawet przede wszystkim, bo przecież praca jest tak naprawdę drogą do uzyskania tych finansów, tak? Kochani, czujecie, będziecie w styczniu czuli się pewnie. Nie chodzi może od razu, że będziecie odczuwali jakiś olbrzymi dostatek, że te pieniądze będą się przelewały z jednego miejsca w drugie. E, Może niekoniecznie, ale dziesiątka denarów e, mówi o tym, że na pewno nie będziecie czuli takiej presji, strachu, e, poczucia, że nagle może, wiecie, coś się wydarzyć złego i, i albo wydarzy się coś złego. Nie, nic takiego nie będzie miało miejsca w, w tym miesiącu, żadnych jakichś niespodziewanych, problematycznych wydatków nie będzie. Dziesiątka denarów mówi, że trochę będzie można faktycznie odpocząć, odetchnąć od tego stresu, szczególnie pewnie po grudniu, gdzie grudzień takim troszkę intensywniejszym jednak czasem często dla naszego portfela potrafi być. Moi drodzy, to w kwestii pracy także może się odnosić nie tylko do finansów, gdzie będziecie czuli że się pewniej w tym miejscu, w którym jesteście, co robicie. Więc tu akurat bardzo, bardzo fajnie. Moje drogie lwy, jeżeli chodzi o plany przedsięwzięcia, tak jak wskazywałem, jest karta Słońca, jest też karta Księżyca i mamy kartę Kochanków na koniec, na koniec do niej dojdziemy. I teraz tak. Jest tu, wiecie, taka dwoistość, tak? Jest, są dwie sprawy, które faktycznie na siebie oddziałują, tak jak Słońce oddziałuje na Księżyc. No Księżyc na Słońce może niekoniecznie, e, ba, <laughs> chociaż wiecie, to jest wszystko przez pryzmat naszych spojrzeń, więc może jakieś zaćmienia to także można powiedzieć, bo to chodzi, jak my to widzimy z Ziemi. Moi drodzy, no już nie pozostawmy tą astronomię, nawet nie astrologię, a astronomię za sobą, trochę na boku. Kochani, karta Słońca mówi, że w te plany, które macie, te przedsięwzięcia, które macie, wszystko będzie sprzyjało temu. Tak? Okoliczności będą odpowiednie, styczeń będzie dobrym czasem na podejmowanie takich działań. E, czyli wiecie, często mamy początek roku, styczeń lwy, czyli wiecie, nowy rok, nowy ja, e, próbujemy pewne rzeczy zmienić, próbujemy wprowadzić jakieś pozytywne tutaj konkretne rzeczy w nasze życie, nowy reżim, nie wiem, ćwiczeniowy czy żywieniowy i tak dalej, i tak dalej. Uczymy się nowych języków. Wiecie, zryw jest i najwyraźniej okoliczności temu sprzyjają. Tylko że mamy no właśnie oddziałujący tu wpływ, karta Księżyca. I karta Księżyca troszkę sugeruje, powinna troszkę utemperować te nasze zapędy. Ona wskazuje na to, że jednak to nie będzie aż takie łatwe, że my będziemy czuli, że to nie będzie łatwe na starcie, tak, ale ciężko nam będzie pewnie w, w pełni, <laughs> w pełni, tak, nie? W pełni będzie można to, wiecie, przyjąć, nie? Powiemy, ok, ambitnie, ale ja dam radę. No tutaj warto jednak... Um, Warto jednak mierzyć te siły na zamiary, więc moi drodzy, jeżeli czujecie na samym starcie już, że bierzecie na siebie bardzo ambitne zobowiązanie, plan, tak, ten jest taki dość konkretny, to już jeżeli na starcie tak czujecie, to wiedzcie, że to nie będzie dobre, tak? To się może nie sprawdzić i ten księżyc faktycznie tutaj się ziścić może. Więc moi drodzy, jeżeli podchodzicie, no właśnie, bierzemy ten przykład tych planów na nowy rok, tak, rozpoczęcie tych zmian w swoim życiu, to jednak na tym trochę niższym biegu, tak, macie ten swój plan podstawowy, no i go odrobinkę, ja nie mówię w pełni, ale odrobinkę obniżyć, żeby nadal on był, tak, ja nie mówię, żeby go dyskredytować, ale widzę, że i tak pomimo tego nie będzie Wam łatwo. Karta, księż- karta kochanków wskazuje, że to będzie wyzwanie, ale już wtedy, jeżeli weźmiecie to pod uwagę, to będzie lwy to wyzwanie, które jak najbardziej można, wiecie, jemu sprostać, je, może, można sobie z nim poradzić, tak? Więc lwy zdecydowanie e, racjonalnie do tego podejść. To, kochani, może być przeniesione na jakiś inny plan. Może gdzieś jedziecie i wtedy widać, że macie oczywiście okoliczności są sprzyjające, wszystko jest fajnie, ale no, jeżeli widzicie, że może tam być coś nie do końca pasujące, może nie do końca się zgrywać, to też pamiętajcie o tym, lwy, że tak prawdopodobnie będzie, dlatego weźcie pod uwagę te swoje troszkę obawy, które macie. One mogą mieć pewne podstawy, tak? Czyli na pewno weźcie te czynniki takie nie tylko na hura, tylko takie, a coś tam trzeba na wszelki wypadek się przygotować i ten na wszelki wypadek bardzo możliwe, że się ziści, ale wtedy sobie z nim poradzicie, jeżeli weźmiecie to właśnie pod uwagę. Kochani, zdrowie, samopoczucie. Ogólnie w samopoczuciu będziecie całkiem dobrym, e, tak, ale ta, ta siódemka pucharów mówi o dobrym humorze, o dobrym takim nastawieniu i takim też fizycznym nawet samopoczuciu, ale kochani, widzę, mamy czwóreczkę pucharów, mamy kartę arcykapłanki. I co to znaczy? No znaczy, że troszkę powolutku lwy mija czas w którym powinniście na pewną rzecz zwrócić uwagę. Jest coś takiego troszkę za, może zaniedbanego przez Was, może coś, co Wy wiecie poniekąd, że to powinniście sobie, nie wiem, sprawdzić, może pójść do tego dentysty, może pójść na jakieś badanie, ale trochę się z tym Trochę się z tym, no, ta opieszałość pewna weszła, więc troszkę się tym wstrzymywaliście, ociągaliście i teraz, moi drodzy, faktycznie ta sprawa no, może tam się jakoś odzywać, więc warto zrobić tą profilaktykę. To jest tak naprawdę to, zobaczyć, co takiego tam faktycznie jest ukrytego, coś, czego wy nie zobaczycie, ale zobaczy właśnie lekarz, zobaczy stomatolog i w tym wypadku teraz jeszcze jak najbardziej będzie można sobie z tym poradzić. To będzie coś, co po prostu trzeba będzie uwzględnić. Może faktycznie, jeżeli to jest coś z zębem, tak, to to będzie można od razu od ręki naprawić. Ta czwórka pucharów mówi jednocześnie, że to jest coś trochę zaniedbanego, ale też z drugiej strony, że jest łatwe okienko jeszcze poradzenia sobie z tym, jeżeli się konkretnie po prostu tym zainteresujecie, lwy. Dobrze, były te takie, powiedzmy, bardziej przyziemne sprawy. Zobaczmy teraz, jak będzie się układało w waszych, no, tych bardziej uczuciowych kwestiach, też społecznych może. Zacznijmy od kontaktu waszego z przyjaciółmi, z bliskimi, z rodziną, tak, osobami ogólnie, na których wam zależy i którym zależy na was. Mamy rycerza denarów, jest karta głupca i karta królowej buław, a także, moi drodzy, postawmy tu karty na to, co mówią o uczuciu tej miłości z tą osobą, którą faktycznie kochacie, z którą, moi drodzy, no to może życie spędzacie, albo też, jeżeli wy jesteście singlami, to będzie także interpretacja, interpretacja taka dla was. Zacznijmy od kontaktu z bliskimi, rodziną, przyjaciółmi. Widzę, moi drodzy, po pierwsze, jeżeli wy chcecie, jeżeli wy chcecie wprowadzić jakąś konkretną rzecz, jeżeli wy chcecie coś zacząć, przeprowadzić, może jakieś urodziny wyprawić, czy coś w tym stylu, jak najbardziej taki pomysł na taką wspólną aktywność jest i będzie mile widziany i będzie mile odebrany przez wszystkich w tym wypadku, więc kochani, no warto, warto w tym wypadku.
Karta głupca po prostu w tym też w tym okresie, w tym czasie sugeruje, moje drogie lwy, że ten kontakt będzie taki spokojny, tak? Że nie będziecie musieli się przejmować, że nie będzie też, nie wiem, jakichś konfliktów, że osoby w waszym otoczeniu, te ważne dla was osoby nie będą przeżywały jakichś też trudniejszych chwil, więc nie będzie tych powodów do zmartwienia. I tutaj ta karta głupca faktycznie dość mocno to sugeruje, że można, wiecie, tak jak grudzień był taki intensywniejszy, tak tutaj będzie więcej spokoju i będzie na przykład możliwość, no, no właśnie, przeforsowania jakiegoś swojego planu, jakiejś swojej myśli i też zostanie ta myśl, tak jak mówię, dobrze przyjęta. Rycerz denarów za to niesie jakąś wiadomość, jakieś zaproszenie, jakąś sugestię, żebyście wzięli w czymś udział. Wiecie, to jest taki em, listonosz trochę, on przywiezie wam jakieś właśnie, nie wiem, kopertę z zaproszeniem, przywiezie wam jakąś tutaj wieść. Może, nie wiem, syn poprosi, żebyście przyjechali na kilka dni zaopiekować się wnukiem. <laughs> Także taka sytuacja może tutaj być, bo to jest taka sprawa, która okej, ona was może nie jakoś zwali z nóg, że będziecie się super bardzo z tego powodu cieszyć, ale to będzie jednak coś, w czym będziecie chcieli wziąć udział, tak? Więc to będzie takie, o, no w sumie czemu nie, nie? Tego typu wydarzenie. Moje drogie lwy, jeżeli chodzi o te sprawy uczuciowe, ja zacznę od, ja zacznę od interpretacji dla singli. Lwy, jeżeli jesteście singlami, to styczeń z jednej strony nie za bardzo jest miesiącem, w którym by samo wszystko do was lgnęło, czy by jakaś taka osoba miała się sama z siebie pojawić. No niestety, za to mamy dziesiątkę buław, mamy rycerza buław i te karty sugerują, że jeszcze z kartą sądu tutaj sugerują, że jeżeli włożycie odpowiednią pracę, jeżeli włożycie odpowiednie starania, czyli będziecie aktywnie, aktywnie szukać, tak? To i też wiem, jak to zabrzmi, w końcu pojawi się taka osoba, która będzie warta tego waszego zainteresowania, czyli tak naprawdę no, pewnie będzie trzeba przez jakiś tam, nie powiem, że gąszcz, ale przez pewne może takie znajomości, krótkotrwałe oczywiście podejrzewam, przebrnąć, żeby w końcu znaleźć tą perełkę. I wtedy też karty i tak mówią wy, że to będzie relacja, znajomość, którą będziecie chcieli kontynuować. Ta osoba też pewnie będzie chciała ją kontynuować, ale jeszcze nie wiadomo, co z tego wyniknie, tak? Więc tu nie będzie od razu jakiegoś tam porwania namiętności, romantyzmu, który was zmiecie z nóg.
Więc no taki miesiąc, gdzie trzeba było raczej się trochę bardziej postarać w tej, w tej kwestii, żeby no, znaleźć kogoś ciekawego. Za to, jeżeli lwy jesteście w związku, macie tą ukochaną osobę, to moi drodzy, widzę, że dojdzie do takiego jednego na pewno, znaczy po pierwsze, po pierwsze, zacznijmy, żebym nie wybiegał za bardzo w przód. Wy będziecie mieli bardzo dużo kontaktu ze sobą, tak? Będziecie dużo tego czasu spędzać i to będzie, okej, w ramach związku produktywne, czyli będziecie no jednak fajnie ten czas spędzać, podejrzewam, wy, że to będzie coś takiego przyjemnego, takiego codziennego, ale nadal fajnego. I też wy z tym partnerem, partnerką waszą na pewno będzie jedno takie bardziej znamienite wydarzenie. Nie wiem, może gdzieś pojedziecie sobie razem na wycieczkę, e, może jakąś taką, wiecie, tam na dzień, czy, czy nawet na weekend, e, może pójdziecie na jakąś tam kolację za taką bardziej e, sam na sam, wiecie, może taka nawet trochę bardziej romantyczna. E, tu będzie taka jedna rzecz, którą sobie przygotujecie, będziecie planowali i ona faktycznie, no, się uda, dojdzie do skutku e, i będzie przyjemnie. Też nie mówię, żeby tu były jakieś największych typów wielkie uniesienia, tak jak mówię, ale, ale będzie fajny, taki aktywny, tak, i razem współpracujący um, objaw waszego związku, jakkolwiek dziwnie to zabrzmiało. Ale wy rozumiecie, o co chodzi. Nie zawsze, nie każdy miesiąc przynosi nam róże i serenady pod oknem. Dobrze, lwy, zobaczmy teraz, co karty powiedzą o tej dobrej rzeczy, która idzie w waszą stronę. Jest ósemka buław, ok, czyli coś się ruszy z miejsca. Czy jest tutaj jakaś przeszkoda? Jest królowa buław, ok, czyli trzeba będzie uważać troszkę. I rada kart to jest giermek mieczy. Więc tak, moi drodzy, coś ruszy się, ruszy się z miejsca jako dobra rzecz, tak? Czyli jakaś sprawa, która wcześniej specjalnie się nie rozwijała, spe- wcześniej specjalnie no, nie działo się nic w tej materii. Może tu chodzi o te kwestie zawodowe, materialne, tutaj bardzo dużo na to wskazuje, tak? Bo tu jest dużo takiego miejsca na coś dobrego, co by w końcu się wydarzyło, co by w końcu miało miejsce. I ta ósemka buław mówi, że no może te okoliczności się zmieniły, może wasze podejście troszkę inne było, e, tak, może to otoczenie dojrzało w końcu do tego i teraz e, sprawy ruszają, wiecie, z kopyta, zaczynają się dziać i faktycznie e, w tym wypadku jest jakiś postęp, który jest ewidentnie widoczny.
Karta Królowej Buław za to sugeruje jako przeszkoda, że mm, okej, no ja bym tu widział tak naprawdę to, co mówiłem w dużej mierze w, o tych planach, przedsięwzięciach, że pewność siebie, ambicja i dążenie do czegoś jak najbardziej, ale żeby was to nie zapędziło w kozi róg, żeby was to nie e, zgubiło, nie? Niejako. Więc moi drodzy, odważnie, e, pewnie, z uniesionym czołem robimy pewne rzeczy, ale z rozwagą, z rozwagą. I na tą rozwagę tutaj ta karta rady, czyli ten giermek mieczy mówi o tym, że nawet jeżeli to by miało być troszkę e, hmm, takie troszkę uznanie, że odrobinkę troszkę no, polegliśmy, tak? Czy, czy że nie jesteśmy idealni, to może być takie trochę kolące w oczy nas samych, ale musimy uznać, że nie zawsze, że nie jesteśmy z tytanu zrobieni, że nie jesteśmy idealni, że popełniamy pewne błędy. Musimy zrozumieć to, że te błędy były robione, czy chociażby tutaj jakiś taki trochę błąd zaniedbania, czy tutaj takiej nadmiernej odwagi, nadmiernej ambicji i jednak trzeba faktycznie to przyjąć na tą przysłowiową klatę lwy i no i cóż, jest to rozliczenie, tak? Czyli ostatecznie Ostatecznie trzeba zrozumieć, że no nie wszystko da się idealnie tutaj ogarnąć, tak? Nie, nie, są te pewne przeszkody i trzeba je brać pod uwagę. Moje drogie lwy, rozkład dla Was na nadchodzący miesiąc, na styczeń. Nie, no jest kilka rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę, ale też są naprawdę takie pozytywne tu, szczególnie po tej lewej stronie stołu rzeczy, więc tego Wam jak najbardziej życzę. Nie zapomnijcie zostawić tego lajka, rozważcie subskrypcję kanału i mam wielką, wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym czytaniu. Dzięki, pa!